Witajcie. Dzisiaj mamy zadanie 25, matura maj 2023. Zadanie za jeden punkt, ponieważ jest to zadanie zamknięte i ma odpowiedzi. Jest to zadanie z geometrii, która się nazywa stereometria i przeczytam tekst. Dany jest graniastosłup prawidłowy czworokątny. I jak ja już słyszę prawidłowy czworokątny, to od razu wiem, że to na pewno w podstawie jest kwadrat, bo słowo prawidłowy czworokątny gwarantuje nam to. I już od razu narysuję sobie, ja już przygotowałam taką figurę, żeby było nam łatwiej skorzystać, w którym krawędź podstawy ma długość 15, czyli od razu w danych sobie wypiszę, że A jest równe 15. Przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem alfa, takim, że kosinus alfa to pierwiastek z 2 przez 3. No i teraz to właśnie jest bardzo ważna informacja, ponieważ my wiemy, że przekątna graniastosłupa, czyli ja użyję w tej chwili przekątnej. Przekątna graniastosłupa jest tutaj. Jest nachylona do płaszczyzny podstawy, czyli tu, i powstaje nam kąt alfa. I tu powstał trójkąt prostokątny. Ten trójkąt prostokątny ja sobie przerysuję, żeby było mi łatwiej cokolwiek wykonać w tym zadaniu. Czyli rysuję sobie trójkąt prostokątny i w tym trójkącie prostokątnym wpisuję oznaczenia. To jest H, to jest D, a to niech będzie E, żeby było wiadomo, jakie literki posiadam. No i teraz mam trójkąt prostokątny, w którym mam podany jeszcze na dodatek kąt alfa. I teraz mogę skorzystać z tego trójkąta, natomiast problemem jest to, że ten kąt alfa nie jest jako podane, że to jest 30 stopni, 45 stopni, tylko to jest kosinus. No więc dobrze by było, żeby ten kosinus tutaj można było opracować, dowiedzieć się, Co ten kosinus dla nas oznacza? Wkleję w takim razie z tablic matematycznych, co to jest kosinus, jak zastosować tego kosinusa i będziemy mogli tutaj już wtedy wykonać dalszą część tego zadania. Popatrzmy sobie, co to jest ten kosinus. Kosinus to według tablic matematycznych B, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie, do C, czyli do przeciwprostokątnej. Zgodnie z tym u nas będzie to przyprostokątna leżąca przy kącie do przeciwprostokątnej, czyli do D. A więc już teraz użyję prawidłowych literek do wyznaczenia tego kosinusa, czyli kosinus alfa według naszego zadania to jest E do D. Co wiemy o kosinusie? My wiemy, że kosinus ten wynosi pierwiastek z 2 przez 3, więc tak też sobie zapiszę. Pierwiastek z 2 przez 3 to E przez D. No i mamy dwie niewiadome. Niestety nie jestem w stanie w takiej sytuacji rozwiązać takiego zadania. Usunę już w tej chwili wzór, bo nie jest mi potrzebny i pokażę, co w takim wypadku zastosuję. Otóż my mamy do czynienia w zadaniu z formą tekstu taką. Jest prawidłowy czworokątny. A skoro prawidłowy czworokątny, to my od razu wiemy, że w podstawie mamy do czynienia z kwadratem. Jeśli tak, to to jest E, czyli konkretnie przekątna kwadratu. Kwadratu, którego bok jest podany. Co to dla nas oznacza? Dla nas to oznacza, że albo zastosujemy wzór na przekątną kwadratu, jeśli znamy, a jeśli nie znamy, to możemy zastosować inny sposób, czyli twierdzenie Pitagorasa. I zróbmy najpierw twierdzenie Pitagorasa. Czyli skorzystam No i teraz, co to dla nas znaczy? A kwadrat plus A kwadrat równa się E kwadrat 15 kwadrat plus 15 kwadrat to E kwadrat. W takim razie mamy 15 razy 15, 225 plus 225 daje nam E kwadrat, czyli w tym momencie mamy już, że możemy to spokojnie sobie dodać, czyli mamy 450 E kwadrat, czyli E to pierwiastek z 450, a ja wykorzystam, że to było 2 razy 225, czyli tak naprawdę, co mogę powiedzieć o moim E? Że E to 15 pierwiastków z 2. To był sposób na twierdzenie Pitagorasa. Drugi sposób, którym jeśli chcemy wykorzystać, ale musimy znać wzór i wiemy wówczas, że przekątna kwadratu, czyli w naszym przypadku E, to A pierwiastki z 2. Czyli podstawiam. E to się równa 15 pierwiastków z 2. Zwróćcie uwagę, czy tym sposobem, czy tym to robię, nie ma różnicy. W obu przypadkach wynik musi wyjść ten sam. Wracam do zadania w ogóle i sprawdzam, czego szukam, bo jeszcze tego nie ustaliłam i tak naprawdę nie wiem, czego szukam. Szukam przekątną, czyli szukam D tego graniastosłupa. A więc jeżeli podstawię sobie moje E, czyli tę wartość w miejsce tego, to już będę mogła policzyć tę właśnie przekątną. No to też tak zrobię. Czyli już sobie tu odgrodzę i przejdę do tego zapisu. Pierwiastek z 2 przez 3 jest równe E do D. Pierwiastek z 2 przez 3 jest równy 15 pierwiastków z 2 przez D. Jak takie zadania robimy? Mnożymy to razy to, piszemy równa się i mnożymy to razy to.
I tak też wykonuję. Pierwiastek z 2 razy d jest równe 3 razy 15 pierwiastków z 2. Żeby to wykonać, potrzebuję pozbyć się liczby przy d, czyli podzielić przez pierwiastek z 2, a więc moje d to 3 razy 15 to 45 pierwiastków z 2, ale już dzielę przez ten pierwiastek z 2, czyli wartość to 45. Sprawdzam moje szukane. W szukanych było d, d wyszło 45. Patrzę na odpowiedź i jest to odpowiedź B. Tak należało wykonać to zadanie. Dziękuję bardzo.